Hej ludziska! Jest to nasz ostatni odcinek z Harry'ego Pottera, przynajmniej z tej części. Odcinek oczywiście bonusowy. Jedyny odcinek bonusowy, jaki będzie. Zacznę od tego, że tak jak sobie planowałem, zagramy jeden meczyk ze specjalnego, może nie tyle co trybu, co ze specjalnej mapy. Ale zarazem pokażę wam karty, które zdobyłem poprzez te wszystkie mecze. Przynajmniej od czego to zacznę? Dobra, może być Hufflepuff na początek. Tak, karty, widzicie, można sobie tak sprawdzać, bawić się tym i takie inne pierdoły. A można coś jeszcze z tym zrobić? Nie, nie można. Tutaj taka. Tak, to pokazywałem? Nie, nie pokazałem, to zdjęcie zespołu są. Dobra. Dobra, to z Ravenclawem. Tam. Pałkarze. Źle mi się to kojarzy. Ale nieważne. Nieważne. Niewiele ich tutaj mam, tylko dwa. To mi się bynajmniej udało zdobyć. Tutaj nam pisze, co trzeba zrobić, aby odblokować daną kartę. Bądź pierwszy przy kaflu. Wygraj puchar Hogwartu krukonami. O. Zadanie pierwsze, podawanie reklamy. Widzicie? Fajnie, można sobie poczytać, jak zdobyć kartę. Jeżeli chcecie, możecie się w to, że tak powiem, bardziej zagłębić, sprawdzić, pobawić i tak dalej, i tak dalej. Gryffindor, kogo my tu mamy? Jakiegoś kolesia. Kogo my tutaj mamy? O, herb Gryffindoru. Chyba za wygranie pucharu Hogwartu. To jest zdjęcie drużyny. O, jest Harry na środku, widzicie. Trochę niewyraźne te zdjęcia są te karty, ale całkiem fajny pomysł zrobili twórcy z tym. Takie cacuszka. No i... A, puchar Hogwartu, który wygraliśmy, no tak. Puchar Quidditcha. Teraz Slytherin. W Slytherinie mam znaczną większość kart. Znaczy może nie znaczną, ale większość kart. Szukający. Malfoy. Menda. Dobra. Jak widzicie, karty, których jeszcze nie oglądałem, albo zespoły, których jeszcze nie oglądałem, są oznaczone taką białą obwolutką, jak tutaj widzicie. Karty specjalne. Hogwart lato. Aha, to stadiony, tak? Tego typu rzeczy. Hogwart zima. No dobra. No tutaj jest pani Hooch. Mhm. Tutaj z tego niestety nie mamy. Ale to nic. Mistrzostwa świata. Uuu.
O kurde, to jest podzielone na tyle zespołów. Dobra, teraz jesteśmy w Mistrzostwach Świata, obejrzymy sobie karty zespołów. Niemcy. O niewiele, to jest tylko tak zrobione stadiony. Zdjęcie zespołu. I pewnie tam dalej jest... A, zagranie specjalne i... Aha! Na tej zasadzie, dobra. Francja. Obczajmy Francję zarazem. No. Niebieski, taki niebieski kolor bardziej do Skandynawii chyba pasuje niż do Francji, ale mi by bardziej do Francji, wiecie, pasował... Nie wiem dlaczego, taki biały, zielony, coś w tym stylu. Nie wiem, takie mam przynajmniej odczucie. USA. Zobaczmy, co oni tam mają. Stadion. Graliśmy na wszystkich stadionach, przypominam, przez te wszystkie puchary na świata. Chyba na bułgarskim nie graliśmy. Nie, a może graliśmy? Nie wiem. Powiem szczerze, że nie pamiętam za bardzo bułgarskiego. Ale mniejsza o to. No i teraz mamy Japonię. Anglia. Właśnie, drużyna, którą graliśmy. Mistrzostwa Świata. To tutaj wygraliśmy puchar. Nasz piękny puchar. I zagramy specjalne drużyny. Sądziłem, że będziemy mieli tutaj wszystkie karty, ale nieważne. Hiszpania, o. Co mam? Australię, dobra. Zlogniemy na Australię. Nie, to wszędzie tak po dwie karty to. No nic, ale w każdym razie zawsze coś jest. Może będzie jakieś państwo, w którym mamy trzy karty. Albo cztery nawet. Zostały nam trzy akurat państwa, więc śmiem wątpić, że tak będzie. Skandynawia. Dobra. No i Skandynawia ma takie zielone stroje z takim niebieskim szronem. Takie zimowe jakby, coś w tym stylu. Co my tu jeszcze mamy? Mamy Bułgarię, o właśnie. W Bułgarii też dwie karty. Stadion. Tak, my na tym stadionie bułgarskim graliśmy. Graliśmy, czyli już na wszyściutkich stadionach oprócz jednego, który wam dosłownie za chwilkę pokażę. Tylko dokończę pokazywanie tych kart. No i ostatnie. Specjalne karty w Mistrzostwach Świata. I zdobyliśmy 3 z 6. Aha, to są karty... Nie. Miotły? Latające. Przecież nie do sprzątania. Nimbus 2000.
Ludo Bagnam, tak? Nie, Bagman. Bagman? Jakiś zbugowany pewnie. Taki Jasiu, nie? Mroczny Quidditch. To jest właśnie stadion, który odblokowaliśmy i na którym zagramy. Dobrze, ludziska, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o kartę oczywiście. Zajęło nam to 7 minut. Troszkę czasu zleciało. I to jest właśnie ten taki, jakby to powiedzieć, taka dodatkowa funkcja. Może nie funkcja, tryb, nie. Dodatkowe wyzwanie, coś w tym stylu. Pod tytułem Quidditch, o tutaj mamy. Możemy sobie zagrać na takim fajnym stadionie. Do wyboru mamy 4 drużyny, to są drużyny Hogwartu. Zagram standardowo Gryffindorem i zagram sobie przeciwko Slytherinowi. Ustawimy się tutaj. No i... Aha, i możemy wybrać jeszcze miotłę. Są ogólnie 4 miotły. Kometa 260, Nimbus 2000, 2001 i Błyskawica. Ja mam Nimbusa 2001. Patrzcie, kurczę, do Błyskawicy trzeba mieć 50 kart. Mam równo 45. 5 kart brakuje do niej. Nie wiem, zagramy sobie Nimbusem 2001. Trzecia z czterech mioteł, więc będziemy się szybko poruszać. No tak oto wygląda ten stadion. On jest gdzieś tam poza terenami Hogwartu, gdzieś nieopodal, tak mi się bynajmniej zdaje. Chyba. Nie będę grał Bóg wie ile tego meczu, nie będę tutaj starał się jakoś usilnie przedłużać. Widzicie, mam charakterystyczną muzyczkę. <laughs> O nie. Dobra, pogramy sobie tak na luzie.
Zaczynamy mecz!
Właśnie zacznę mecz. I właśnie, oni tutaj grały dobrze, jeżeli chodzi o drużynę. I widzicie, przegrywamy już. Kury, co ja robię? Ale takie mówię, dla zabawy. Jej, mogę sobie ten mecz przegrać. Chciałem wam ogólnie pokazać właśnie... O kurde, ten odcinek specjalny, ten odcinek bonusowy. Karty wam w sumie pokazałem. No może nie wszystkie, ale to co udało nam się odblokować przez te wszystkie mecze, to wam pokazałem. 45 ze 100, prawie połowa. Ogólnie w sumie nie starałem się zdobywać tych kart. Po prostu jak się udawało zdobyć, to zdobywaliśmy. No i właśnie ten nowy stadion. Wraz z możliwością zagrania jedną z drużyn z Hogwartu, co jest całkiem fajne. Poziom trudności jest tutaj większy niż na normalnych rozgrywkach w Hogwarcie. Coś jak na Mistrzostwach Świata, w tych ostatnich meczach mniej więcej. Jest taki troszeczkę trudniejszy, ale to nawet fajnie.
Jeżeli komuś brakowało tego trudniejszego trochę poziomu niż był w Hogwarcie, to można sobie zawsze coś tam zagrać. Aj, blisko. Ej, no dawaj. Dawaj tego kafla, ty mendo. No. Dobra. Johnson, jak kurde, to jak jakieś pieluchy. Co najmniej. A będzie się cieszyć. Ty, mendo mała. Dobra. No ty kurde. Ła ty kurde. Co to jest? Hop. No. Czekajcie, za co nam się pasek cofał? Za zagranie specjalne całej drużyny i za przejęcie piłki kafla podczas używania czegoś, jakiegoś takiego czaru, takiego obręcz, nie wiem jak to było, jak to się nazywa, ale wiem, że te oba czynniki cofają nasz pasek, więc ich nie będę używał. Nie chcę cofać paska, nie chcę, żebyście oglądali mecz bonusowy, który trwa 40 minut. No bo to nie na tym rzecz polega, po prostu chciałem wam pokazać, a nie usilnie was przetrzymywać, że tak powiem. Nikogo nie zmuszam. Chyba. Dobra. Pusej. <laughs> Mam złe skojarzenia z tym strasznie. Nie pamiętam, czy tłuczek cofał pasek. Zaraz sprawdzimy. Użyję jeden raz tego tłuczka. Chyba że nie cofa paska, no to on tego używa. No i schrzaniłem. Oni mają zagranie specjalne. Oni jak go użyją, to też nie będzie za dobrze. Ja tak jak mówiłem, nie używam. Hop. Dlatego nie wygramy Bóg wie jak wielkim wynikiem punktowym. To będzie kwestia pewnie 200 punktów. Tak mi się bynajmniej zdaje. Ale to chyba wam nie przeszkadza, nie? I tak już tyle meczy, co rozegraliśmy. Tyle tak długich meczy, że można sobie jeden darować. Ten taki po co zagrajmy, że tak powiem.
Cały czas, ani śladu znicza.
Hop.
Czy szukający rzeczywiście szukają? Oddaje strzał. Trafia!
Fajny mieli pomysł, żeby zrobić te takie obręcze pomiędzy koronami drzew. To całkiem fajnie wygląda. Szkoda, że tylko publiczność na dole jest 2D, a tylko tutaj na wieżach publiczność jest w 3D. Ale to nic, w sumie mi to nie przeszkadza. O, cholera. Dobra, mamy luz. Przerzuca! Yeah! Wróćmy tutaj.
Pusy! <laughs> Kurde. Z tego co wiem, to są... Znaczy z tego co widać. Jakieś takie bagna są. Nie wiem, tak mi się zdaje, że to jest poza terenem Hogwartu. Gdzieś daleko może nawet. Nie przypominam sobie, żeby gdzieś koło terenów Hogwartu były takie bagna. Możliwe, że to jest gdzieś koło domu Rona, bo przecież koło domu Rona są takie duże moczary i pola. Tam w oddali widać trochę pól takich jakby. I takich łąk, więc nie wiem, możliwe jest, wszystko jest możliwe, mówiąc szczerze. Spróbujmy trafić go kaflem. Oj tam.
Przekazał kafla!
Cholera, nie, szczelicie mi, kurde! Oj. Moje zagranie specjalne, to nie jest dobrze.
Przejmuje kafla z powrotem.
Bo może cofnąć nam się znacznie pasek. On się cofa jakieś 3 cm przez to zagranie specjalne. To nie jest za bardzo fajne. Zależy, jeżeli ktoś chce zagrać bardzo długi mecz, może to na pewno to rozwiązanie jest dla niego bynajmniej, że tak powiem, obowiązkowe. No i oni właśnie użyli tego <laughs> zagrania. No tak, zapomniałem, że oni używają dwóch, że tak powiem, zagrań. Pod rząd, no coś to jest. Ile razy będziesz to powtarzał, ty mendo? O, troszeczkę. Nie, aż tak dużo się nie cofnął, chyba z 1,5 centymetra. Nie jest źle, na mistrzostwach świata się cofał znacznie, znacznie bardziej ten pasek.
Przekazuje! Johnson!
Pknijmy go tutaj. Hop.
Podał daleko przez pole! Ślizgoni wyśmienicie prowadzą kafla. Johnson! Bell! Spinet!
Hop. Z początku sądziłem, że nie trafię, bo jakoś tak za lekkowo rzuciłem po podaniu od razu. Ale najwidoczniej się udało. Spróbujmy trochę tym tłuczkiem. Chociaż raz by się przydało trafić. Tak, cofa się lekko. Leciutko pasek przeciwnika się cofa. Niewiele, ale zawsze, zawsze coś. W każdym razie musiałem sprawdzić. Dobra.
Przerzucił kafla.
Ty. Nie mam siły do niego.
Błyskawiczne Spinet!
O ja cię.
Przekazała
O cholera, no co żebym ja zrobił? Dawaj mi to ty. Mendo.
Rzuca! Johnson!
Hop. Alicja w krainie czarów! Czy coś w tym stylu.
Graham Monte. Długie podanie.
Długie podanie. Nie, kurde, krótkie. Dawaj mi.
Schodzi z drogi ataku. Alicja Przechwycił
Cholera, ale żem schrzanił. Nie zablokowałem sobie klawisza, którym nagrywam, który włączam nagrywanie i niechcący go kliknąłem.
Angelina Johnson.
No, bo akurat mam na klawiszach numerycznych z prawej strony.
Pusey. Marcus Fleet.
Więc trochę schrzaniłem, ale to nic.
Angelina Johnson.
No i tam jak będzie raz zielony materiał, w sumie się nic nie stanie. Tu urwało wam bodajże półtorej sekundy, może dwie góra materiału, także.
Graham Monte. W końcu pojawił się złoty znicz. Ciekawe, czy szukający go złapią.
No, pff, proste. Tylko raz nie złapałem znicza złotego. Bo mi gra ścięła. Ale to było tylko raz. Co cię tak zarzuca? Halny czy jak?
Chyba ma przewagę.
Panu tu się dzieje, kurde.
Taki widok wzbudza emocje.
Pa, zaraz znicza złapię, no to będzie. No zaraz go... No złapię znicza. <laughs> Ale ja, widzieliście? Tak jak mówię, pomimo tego, że to jest misja dodatkowa i gramy zespołami z Hogwartu, grają oni lepiej. Oni grają lepiej znacznie. I to jest nawet fajne. Jeżeli komuś brakowało właśnie tego troszeczkę, chociaż niewiele, aczkolwiek troszeczkę trudniejszego poziomu trudności, to może tutaj sobie zagrać, ewentualnie jakieś tam mistrzostwa. Przegraliśmy o 10 punktów. No niestety, tak jak mówiłem, ten mecz będzie na luzie tylko dla zabawy. W sumie to byłoby na tyle. Dzięki ludziska za obejrzenie mecza. <laughs> Jak to brzmi. Meczu dodatkowego. Mam nadzieję, że wam się podobał ten bonus. Pokazałem wam, co miałem zamiar pokazać. Nie ma tutaj za bardzo więcej do pokazywania, także trzymajcie się do następnych jakichś tam innych projektów, które może kiedyś tam będę robił.
Udaj się do Hogwartu, by poznać zasady Quidditcha i zagrać o Puchar Quidditcha.
Cześć!